Hej, z tej strony Pandusiek, a dzisiaj będziemy, w sumie nic nie będziemy, tylko ja Wam pokażę, gdzie są wszystkie klucze na Blockstar Planet. I pierwszy jest tuż za mną przy tym wiatraczku. Em, jakby możecie zobaczyć krajobraz wokół mnie. Jest tu wiatraczek, wchodzimy do takiej dziurki i jest tu lód, którego ja kompletnie nie potrafię, ale w tej dziurze tu jest po prostu e, niebieski kluczyk, więc chciałabym go zdobyć i okej, wskoczyłam tu i mam niebieski klucz, a więc możemy iść po kolejny i będzie to klucz żółty. I jest on niedaleko w sumie, bo przy Stelli schodzimy tą drabinką w dół, ale możemy też spłynąć i w tych krzaczkach jest dziura, przechodzimy przez nią, skręcamy w lewo i jest tu żółty kluczyk i wypływamy stąd. E, Okej. Wypływamy sobie i idziemy po czerwony klucz i jest on zupełnie naprzeciwko tego. Wchodzimy tu w tą jakby jaskinię, skręcamy w prawo, jest tu znowu dziura, przechodzimy przez nią, jest tu serduszko, wchodzimy w te krzaczki po lewej stronie, jest tu smoła, wchodzimy w nią, jest tu żółta brama. I teraz jak przejdziemy przez tą bramę, to trzeba wskoczyć do paszczy tego smoka po czerwony kluczyk i się wracamy. Wracamy się. Jak jesteśmy przy Ricie, wskakujemy na ten domek, na górę i trzeba dać spray pomniejszający, więc ja go dam i wchodzimy za borówki. Jest tu zielony kluczyk Y, Okej. Możemy usunąć ten efekt, jak stąd wyjdziemy, więc ja to zrobię, bo jest mi niepotrzebny. I idziemy po ostatni klucz. I teraz przy tej fladze, mm, przy choineczce, tu za krzakami jest fioletowy klucz ukryty tutaj, a więc go dziękuję za masowego. A więc bierzemy ten klucz i idziemy po prostu już um, do bram. Dobrze, a więc ja już jestem przy tych bramach i idę odebrać tajemnicę. Zrobię najpierw zdjątko. Oj, prawie zebrałam. Ok, zdjęcie zrobione i możemy odebrać tajemnicę. Ja Wam dziękuję za ten odcinek i do następnego.